To nigdy się nie skończy. No i wykrakałem. Witajcie po raz kolejny w tej nieco bardziej swobodnej, bardziej spontanicznej formie, na którą zdecydowałem się kolejny raz, ponieważ traktuję dzisiejszy filmik jako swego rodzaju appendix do monumentalnego przeglądu figurek Shockwave'a, na który kiedyś, kiedyś się zdecydowałem. Filmu, z którego nawiasem mówiąc jestem dosyć zadowolony na tyle, że zdarza mi się czasami go po prostu oglądać. No może niekoniecznie oglądać, ale po prostu puścić sobie w tle i przysłuchiwać się samemu sobie. Ach, lekki narcyzm. Tak jak przewidział Benny z przeszłości, jest to swego rodzaju niekończąca się historia. Modele mojego ulubionego bohatera cały czas powstają i wiadomo, że na niektóre wciąż mam chrapkę. A ponieważ na szokującej półce znajduje się jeszcze trochę miejsca, zdecydowałem się pociągnąć temat. Pytanie, czy teraz każda kolejna recenzja nowego Shockwave'a będzie przeprowadzona w ten sposób? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Wszystko zależy od tego, na co będę miał ochotę, jaki będzie nastrój i jakie będą zapatrywania i inspiracja. Ale do rzeczy. Bumblee Bee Movie. Jaki generalnie jest status Bumblebee w fandomie? Bardziej hot czy bardziej not? Ja szczerze mówiąc nie jestem do końca pewien, czy byłbym w stanie odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ <laughs> nie widziałem Bumblee Bee Movie. Tak, może wstyd się przyznać, a jakoś do tej pory ta produkcja mnie ominęła. Przy czym nie mam też jakiejś potężnej ochoty jej nadrabiać, mimo że słyszałem raczej pozytywne opinie, ale ze mną już tak po prostu jest. Jeśli coś odłożę na później, to najprawdopodobniej nigdy już do tego nie wrócę. Jeśli nie złapię hype'u na początku, bardzo, bardzo ciężko jest mi do czegoś wrócić i nadrobić po latach. Może kiedyś, może, nie wykluczam. W każdym razie wiem jedno, w filmie pojawił się Shockwave na parę sekund. Oczywiście wystarczyło, żeby w końcu jego figurka się pojawiła. Figurka na bazie tego konkretnego designu. Co się tyczy starego, poprzedniego designu filmowego Shockwave'a, ja raczej byłem na tak. Był to jeden z tych projektów, który raczej przypadł mi do gustu i moim zdaniem wciąż, wciąż daje radę i zestarzał się dobrze. Tak, jest trochę edgy, jak duża część bejowskich designów, ale edgy w dobrym stylu. Bumblee Bee Movie, lekki redesign, lekki powrót do korzeni, filmowy styl, ale nieco bardziej G1, ale jednak filmowy. Więc zobaczmy, jak to się sprawdza w praniu. A zatem nie przedłużając, przed Wami Studio Series Core Class Shockwave. Sorry. Studio Series Core Class Shockwave. Studio Series Core Class Shockwave. No właśnie, Core Class. Pierwsze ujęcie na tym konkretnym projekcie, pierwsze ujęcie tej postaci właśnie w tej postaci w ten sposób i od razu miniaturowa skala. Dość nietypowe podejście, nietypowe zagranie ze strony Hasbro. Wiadomo, że wszyscy zawsze liczymy od razu na jakieś bardziej grube ryby, na konkretne, duże, mięsne figurki. A tymczasem tak ważna postać jak Shoku została nam ukazana w miniaturowej formie.
Okej. Było coś, co jakoś bardzo przemawiało za tę decyzją? Nie wiem, nie jestem w stanie powiedzieć. Oczywiście nie czekając na kolejny ruch Hasbro, niektóre firmy third party zapowiedziały już swoje własne, duże wersje tego pana. Teraz nie pomnę nazwy. Ale jeśli ktoś chce się trzymać wyłącznie oryginalnych, oficjalnych wydań, no to ma do dyspozycji teraz tylko tego maluszka. To nie można powiedzieć. Jest to kolejna mała, sympatyczna, miniaturowa zabawka. Kolejny przedstawiciel braci mniejszej. Tych małych, uroczych transformerów, które po prostu aż chce się złapać w rękę, postawić sobie na biurku jako takiego desk toya, jako desk zabawkę, biurkową zabawkę i od czasu do czasu po prostu się nim pobawić w przerwie od wklepywania kolejnych rzeczy na klawiaturze. Budzi sympatię, budzi pozytywne emocje, jak wszystko co małe i urocze. Widać, jak bardzo starano się tutaj zachować złoty środek, ten złoty balans między bardziej ostrą, ciętą, brutalną, można powiedzieć, stylistyką movie, stylistyką bejowską, a poczciwym G1. Podczas gdy stary design filmowy wygląda po prostu jak jakiś demon ubrany w metalową zbroję z tymi wszystkimi żebrami, ostrymi, ciętymi kątami i bronią z Isengardu. Shockwave z Bumblee Bee Movie wygląda z kolei bardziej jak klasyczny Shockwave, który postanowił lekko zmienić stylówę i, nie wiem, dokonać potężnego upgrade'u. Nowocześniejszy, bardziej pasujący do czegoś, co widzielibyśmy na dużym ekranie w filmie live action, ale wciąż zachowujący tego klasycznego ducha. I jest tutaj kilka elementów designu, które naprawdę lubię. Podoba mi się, że nogi mocno nawiązują kształtem do oryginału. Mamy tutaj te takie rozszerzające się łydki, oczywiście uzupełnione gąsienice, coś czego w oryginale nie było, ale no ten kształt po prostu mi się tutaj jakoś kojarzy. Bardzo mi się podobają tutaj śtópki, nie wiem czemu, ale przez to, jakie są takie płaskie i szerokie, sprawiają po prostu wrażenie, jakby kolega wbił się w takie puchowe, wielkie kapcie. Oczywiście prężny monocyc z ekranem. Kolejny raz mamy też do czynienia z Shockwave'em, który ma lekką jakby ekspresję twarzy, a raczej swojej twarzopłytki. Nie wiem, czy to będzie tutaj widać, pewnie puszczę to bardziej na jakimś zdjęciu, ale tak, to jest kolejny Shocku, który no, robi takie troszeczkę. Śmieszne jest to, że w łapkach mamy aż dwa stawy grzybkowe do obracania w bicepsie i obracania jeszcze przedramienia w czasie transformacji, więc mimo że nie ma tutaj obrotowych nadgarstków, wiadomo, zbyt małe piąstki, to i tak może zrobić tak. No i cóż jeszcze mamy? Mamy działo. Działo rękę, która znowu jest taką troszeczkę oszukaną działo ręką, bo tak naprawdę jest to brońka z portem 3 mm i mamy normalną dłoń. I nie jestem tak do końca przekonany, czy lubię jakoś bardzo koncept Shockwave'a z dwiema normalnymi dłońmi, bo jednak to działo ręka, ta jedna amputowana ręka zastąpiona działem jakoś tak, no to jest coś, co bardzo wrosło w ten design i dlatego chyba nie przepadam za bardzo za tymi półśrodkami. Aczkolwiek ma to oczywiście znaczenie co do transformacji, gdyż ponieważ tutaj mogę lekko zdradzić schemat transformacyjny, zakłada się to tutaj na głowę za pomocą kolejnego tutaj pega To nie będzie tak dokładnie wyglądać potem po transformacji, ale no idea jest taka i w sumie trochę to wygląda, jakby miał teraz taki fantazyjny warkocz. Długie, długie włosy, długi fantazyjny warkocz. <laughs> Gender Shockwave nikt nie prosił, dostaliście. Jak ktoś chce, może to zedytować i wkleić w tle ten taki, wiecie, ten seksowny saksofon. Nie mogę się też oprzeć wrażeniu, że jego uda są jakieś takie extra thick.
Extra thick!
Ale kto demonicznemu kalkulatorowi zabroni? Pozowalność standardowa dla Core Class, ruchoma głowa na stawie obrotowym, mamy kuleczki w biodrach, kuleczki w ramionach, obrót, oczywiście łokieć, kolanko, czyli nic specjalnego, ale dla takiego malucha wystarczy. To transformacja. Postarajmy się jej dokonać w rytmie jednej z najpiękniejszych piosenek wszechczasów. Przetransformuj mnie, cały korpus zegnij tak, postaraj się, by tu powstał z robota mały czołg. Zabierz mnie tu, tu, złącz elementy tak, żeby powstał taki kształt. Innymi słowy, zmień mnie w czołg. Innymi słowy, działo daj. Mam nadzieję, Frank, że wybaczysz mi to straszliwe kaleczenie tej piosenki. I tak po krótkiej transformacji powstaje Cyberverse Shockwave? Tak, nie da się ukryć, że tryb alternatywny nowego Core Classa był bardzo mocno chyba inspirowany Commanderem Cyberverse Prime. No nie identyczne, ale bardzo podobne projekty. Też taki H-Tank, widać złożone, prawda, wysunięte do przodu nogi, ręce z tyłu i tak dalej. Swoją robotę robi, aczkolwiek trochę śmieszne jest to, że głowa wcale nie jest ukryta, <laughs> tylko przesunięta na tyły. Więc no, jeśli chcemy, możemy sobie zrobić po prostu <laughs> tak, że Shockwave ma bardzo ładny wgląd na to, gdzie jedzie i w którym kierunku jedzie. I dzięki temu może być szybszy, bo pamiętacie ten trik z GTA, jak się odwracało lufę czołgu do tyłu i strzelało i wtedy czołg jechał szybciej? Naukowo potwierdzone. Właśnie a propos strzelania. Czy się da? Czy da radę? Czy da radę? Czy da radę? Mamy to! Mamy piu-piu! Lufa jest kompatybilna z piu-piu efektami. Yeah! Mały Shockwave. Pojedynczy pancerny w jednym czołgu. Robi ten tryb swoją robotę, aczkolwiek jest też taki troszeczkę delikatny. Tutaj, no widać tutaj troszeczkę takiej ażurowości, no i te połączenia tutaj tych rąk nie są jakoś bardzo, bardzo stabilne. Mam tutaj połączenie tylko na takie małe, małe pazurki, wystarczy to tylko lekko tak trącnąć, troszeczkę tak zgnieść i już cała ta konstrukcja zaczyna się składać. No widać, że po prostu starano się jakiś ten alt mu tutaj dać, mimo że No, nie było żadnych jakichś oczywiście materiałów referencyjnych, bo na ekranie Shockwave, z tego co pamiętam, ani razu się tam nie transformuje w Bumblebee Movie. Coś po prostu musiano wymyślić, więc znowu postawiono na takie nie wiadomo co jeździdło. Nie wiem też do końca, czy jakoś super by sobie to radziło z jeżdżeniem, skoro parę gąsienic jest tylko tutaj i tutaj. Ale okej, jako taki futurystyczny, cybertroński mini czołg daje radę. Może być. Także oto Core Class Studio Series Core Class Shockwave. Przyjemna, mała zabawka, która daje radę. Tylko pytanie, jaką będzie pełnić tutaj rolę? To jest zagadnienie, które mnie troszeczkę męczy, ponieważ nie uważam tej zabawki za złą. Jest całkiem przyjemna, jak wspomniałem. Pytanie tylko, jaki jest jej sens? Widzicie, odkąd poświęciłem całą jedną półkę na te wszystkie iteracje mojej jednej ulubionej postaci, zaczęła mi doskwierać pewna myśl. Kiedy poświęca się tyle miejsca i wysiłku na zasilenie tej gałęzi kolekcji, która jest specyficzna, wyspecjalizowana, chcemy, a przynajmniej ja chcę, żeby każdy z tych modeli coś do tego wnosił, nie był jedynie kolejną rybą w ławicy, kolejnym szeregowcem w szeregu. W związku z tym zastanawiam się, na ile potrzebowałem tego Shockwave'a, bo faktycznie go chciałem, a na ile by odznaczyć kolejną pozycję na liście. Pozycję, która dopiero co się pojawiła i z racji małych gabarytów jeszcze się ją gdzieś tam wciśnie. Byleby powstała recenzja, byleby pozyskać kolejny model pasujący do koncepcji. No bo tak właściwie konkretnej roli ten malec nie spełnia, na pewno nie jako definitywna wersja tego designu. No dlaczego został wydany jako core class? Dziwny kaprys Hasbro, żeby cokolwiek z tej fali wrzucić w miniaturową skalę. Na dodatek nie przekreślono szans na pełnowymiarową wersję w przyszłości, więc czy no nie jest to takie trochę bejtowanie fanów? Tak, to jest fajny core class, ale czy nie powinien być od początku czymś większym, być tą właściwą wersją tego konkretnego designu, co najmniej w klasie Voyager? Taki na przykład Commanders Prime nie próbował zastąpić większego i był jedynie alternatywą dla fanów małej skali. Nie ma żadnego sensownego powodu, żeby Bumblebee Shocka wydawać jako core. Gdzie indziej jakieś tam uzasadnienie się znajdzie. Combiner Wars był malutki, bo miał funkcjonować jako target master dla Bruticusa. Pocket Toys Defender to już w ogóle efekt wykrystalizowania się całej tej idei malutkich third party do takich swoistych mini masterpiece'ów, które hurtem zawojowały serca fanów. Skoro rozmiar to nie do końca coś, co to wypaliło, to może chociaż jakiś wyjątkowy design. No i znowu nie za bardzo, bo jest to projekt jednak dość standardowy moim zdaniem. Po prostu robot. Dwie łapy, dwie ręce. Nie ma tu jakichś zwariowanych, dziwnych, ale przez to interesujących rozwiązań, jak kreskówkowe kształty animated, czy estetyka Prime, łącząca w sobie ostrości i obłości zarazem. Zawiera po prostu wszystko, co charakterystyczne dla postaci, no poza uwielbianą przeze mnie ruą. Jest to projekt moim zdaniem ostrożny. Jak wspomniałem, powrót do korzeni, no ale z takim redesignem na modłę stylistyki live action. No tyle tylko, że takie mruganie do G1 w innym kontekście też już miało miejsce wiele razy.
Studio Series Core Class Shockwave jest 18. figurką jednookiego Decepticona w mojej kolekcji i im więcej o tym myślę, tym bardziej odnoszę wrażenie, że niewiele do niej wnosi, poza zajęciem jeszcze odrobiny cennego miejsca. Nie mogę powiedzieć, że się nim nie cieszę, ale zaczynam się troszeczkę obawiać, czy nie zmieniam się pomalutku w niewolnika swojej własnej koncepcji. Założeniem było pozyskiwać modele, które coś znaczą, są w jakiś sposób charakterystyczne dla marki, mają jakąś historię, nietypowe rozwiązania, są badassowe albo wręcz przeciwnie, urocze. Czy wejście w posiadanie czegoś, co jest po prostu okej i niewiele poza tym, to nie jest już ta równia pochyła, zatracenie, uzależnienie, uparte parcie naprzód, bo wiesz, że trwające od lat zamiłowanie do jednej konkretnej postaci, ten popkulturowy wycinek, który wżarł się w twoje jestestwo, stał się częścią twojej internetowej persony, twojej identyfikacji w świecie kolekcjonerów, tożsamości i nie ma możliwości się od tego uwolnić, powiedzieć basta i spasować, bo stracisz część siebie. Może to po prostu ja podchodzę do tego wszystkiego nieco zbyt poważnie. To tylko zabawki i mają dać nam radość. Zatem parę słów podsumowania. Jeśli ktoś szuka naprawdę konkretnej, dużej, dopracowanej figurki, która w pełni go satysfakcjonuje jako reprezentacja Shockwave'a na półce, no to Core Class będzie po prostu tylko taką ciekawostką. Raczej nie spełni tutaj tych najbardziej pokładanych oczekiwań. Za to, jeśli ktoś jest po prostu zbieraczem maniakalnym, zbieraczem, który 20 lat temu zobaczył pewną scenę z komiksu o transformujących się robotach i ta scena i zawarta w niej postać tak na niego wpłynęła, że odnalazł swoją estetykę na zawsze i jest w stanie wydawać kolejne zarobione pieniądze na kolejne kawałki bardzo podobnego do siebie plastiku. Wówczas chyba nawet nie muszę tutaj nic polecać, bo prawdopodobnie ta figurka znajduje się już w kolekcji takich osób. Studio Series Core Class Shockwave. Dla niektórych coś, co po prostu jest. Dla innych kolejna rzecz do odhaczenia na liście. A jeszcze innych po prostu fajna mała zabawka. I z tymi wszystkimi refleksjami zostawię Was na dzisiaj. Mam nadzieję, że coś wynieśliście z tej spontanicznej recenzji. Nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was na kolejne materiały już wkrótce. Oczywiście zachęcam do wpadania na Insta, wpadania na Discorda, do zostawienia komentarza pod tym filmem, zostawienia jakiegoś śladu po sobie. Życzę wszystkim miłego dnia, smacznej herbatki, dużo kotków do wygłaskania. Ciao!